Cześć, witam Cię w moim pierwszym newsletterze i chcę zaprosić do kilku, wzięcia udziału w kilku wydarzeniach, e, jeśli masz ochotę dowiedzieć się więcej o działaniu olejków eterycznych. E, Po pierwsze, e, stworzyłyśmy e, z dziewczynami grupę Aromatyczny Detoks, która już w tej chwili jest otwarta i uczy nas, jak możemy wykonać e, oczyszczanie organizmu za pomocą olejków eterycznych i fantastycznych suplementów. Jeśli chcesz dołączyć, to daj mi znać, zaproszę Cię do tej grupy. Być może już Cię zaprosiłam, możesz sprawdzić na Facebooku. Po drugie, chcę powiedzieć o takiej fajnej serii edukacyjnej, która wkrótce się zacznie. Będzie w każdy czwartek o dwudziestej trzydzieści taki mniej więcej czterdziestominutowy wykład o używaniu olejków w różnych problemach. piętnastego zaczynamy od olejków na ból, także jeśli to jest Twój problem, to, to serdecznie zachęcam. Wszystkie tematy będę podawała bieżąco na Facebooku. I po trzecie zachęcam do tego, żeby wejść na moją stronę albo na grupę i zobaczyć tam wczoraj zarejestrowane wydarzenie na żywo, które dotyczyło właśnie oczyszczania wiosennego i tam bardzo fajnie dziewczyny wzięły temat oczyszczania na tapetę pod różnymi kątami, zarówno jeśli chodzi o, o organizm, jak i o emocje. Także dużo bardzo ciekawych informacji. Jeśli Cię to interesuje, to serdecznie zachęcam. Dzięki!